Witajcie w nowej serii na moim kanale. Jak widzicie, są to sąsiedzi z piekła rodem. Pomyślałem, że taka odskocznia będzie od e, Asasyna, bo faktycznie e, jest to dość monotonne i troszeczkę, jeżeli tak gram, nagrywam co jakiś czas, bo nie mogę nagrać e, paru odcinków naraz. To znaczy mogę dwa naraz nagrać, ale e, tak średnio u mnie z nagrywaniem, więc jak po prostu mam e, nagrywać e, Asasyna, to po prostu czasami mi się nie chce. Przyznam się, że czasami mi się nie chce. Asasyn jest dobry, ale z tego co słyszałem, że dopiero od drugiej części. E, tak więc, e, no cóż, e, nagram go, będę oczywiście go nagrywał, ale zaczynamy z serią Sąsiedzi z Piekła Rodem na wakacjach. Część druga. E, z tego co wiem, to pierwsza runda jest e, takim tutorialem. Dwójkę oczywiście przeszedłem, więc mniej więcej wiem co i jak, co się robi. Ale oczywiście zawsze to jakaś zabawa. W dwójce jest dużo różnych takich, um, jakby to powiedzieć. A, dobra. Um, jest troszeczkę zmienione. Oj, słuchawki mi wypadły. Um, no jak oczywiście już zauważycie, e, pojawia się nam nowych, nowe postacie. E, Na stronie głównej widać jeszcze e, mamuśkę tego naszego sąsiada. E, Tutaj jest dziewczyna jego. No i oczywiście jest jeszcze zmieniony panel naliczenia naszego. E, Tutaj w lewym rogu, w lew, po lewej stronie jest taki pasek wzium i tutaj jest taka dmuchawka, jak w lokomotywie. I jak przestraszymy sąsiada, nie idź tam. Jak przestraszymy sąsiada, to to po prostu będzie nam wzrastać. Każda zaliczona pułapka to jest tutaj, więc nie musimy liczyć. Nie wiem, czy w... Nie wiem, czy teraz z, z, uda nam się zdobyć statuetkę, bo statuetkę zdobywa się wtedy, kiedy wszystkie pułapki się zrobi, a jego złość będzie na e, pełnym tutaj. Myślę, że jakoś damy radę później. Oczywiście e, będę tak ustawiał, że to bezproblemowo będzie szło, ale teraz musimy jakoś kombinować. No właśnie tak jak widzicie, moneta za zaliczenie oraz wściekłość jego. Weźmy sobie jeszcze jedno mydło, bo się przyda później.
Kosmetyczka. E, I jeszcze dochodzi nam właśnie coś takiego, mm, że musimy jakby im bliżej tego środka, tym szybciej to leci i takie właśnie zręcznościowa minigra. E, dość przyjemne. Nie powiem, że nie. Mm, aha, to tam mamy iść. Przestawiłem się ze zwykłych słuchawek na słuchawki douszne i powiem wam, że jednak jest różnica. Tylko że słyszę siebie tak jakby. Trochę jest takie dziwne. Dobra, i Woody. Tą kamerę y, oczywiście będę mieć wyłączoną. To jest y, na, tylko mm, na tutorial. O tak. E, to jest specjalnie włączone na, na tryb y, samouczku. Później oczywiście to będzie wyłączone, będziemy normalnie mogli grać, e, bo to jednak przeszkadza podczas robienia pułapek. No dobra. Mam to od dziewczyny dostał. No okej. No właśnie też tutaj jest, że niektóre sztuczki można łączyć. E, w jedynce tego też nie było. Dość przyjemnie to wygląda, co wszystko pokażę. Jak można się domyślić, oczywiście nasz sąsiad wypadnie za burtę. Dobra. Pójdziemy sobie tutaj. Dałbym dużo za to, żeby to przyspieszyć, bo w sumie nasza postać stoi w miejscu, a sąsiada wściekły spada w dół. Więc troszeczkę to utrudnia. No ale myślę, że jakoś uda nam się, bo jeszcze jedna pułapka została. No dobra, dobra, dobra. Woody. Ten samouczek przechodziłem wiele razy. A, i jeszcze jedno, bo jak już pewnie zauważyliście, um, tu gdzie myszka jest, jest także klepsydra podczas ładowania. Ona jest dlatego, że nagrywam to przez Camtasia Studio, w której też obrabiam filmy, już tak od razu mówię. Więc po prostu Fraps nie łapie tej gry. Fraps nie łapie jej w ogóle, nie wczytuje jako gry, jak, tak jakby. Więc po prostu nie mogę nagrywać. Nie wiem, ile czasu jest, ale pierwsza... O, jest statuetka. Pięknie. Fraps po prostu nie może jej nagrywać, muszę nagrywać ją przez Camtasia Studio. E, dlatego też jakość nie jest nie wiadomo jaka. Oczywiście wyciągnę H D, ale to jest takie H D, że szkoda gadać. E, zrobimy sobie jeszcze jedną misję.
Odcinki będą się pojawiały codziennie, tak jak było z sąsiadami w pierwszej części, że po prostu każdy odcinek był codziennie, tak samo z Ghost in the Shit. Nie jestem pewien, muszę jeszcze się zastanowię, bo oczywiście mam do nagrywania jeszcze Asasyna. Takie połączenie dwóch serii to jednak trochę zajmuje czasu. Dobra, tutaj mamy węgorza. I po co nam ten węgorz? Zaraz zobaczycie wszystko. Musimy tutaj sobie jeszcze pozbierać. Dobra, stąd chyba tyle. Aha, idziemy na dół. E, tutaj, na, o tutaj jesteśmy bezpieczni. E, właśnie są czasami takie miejsca, że sąsiad w ogóle do nich nie podchodzi. To jest właśnie jeden z takich. Więc tutaj możemy siedzieć i siedzieć i nam się nic nie stanie. W tej minigierce, jeżeli nasza, mm, nasz przedmiot wyleci poza to kółeczko, no to mamy trochę mm, kiepsko, bo wtedy nam spada po prostu ten wskaźnik. A jak nam spadnie, to musimy oczywiście dłużej to robić. A jak sąsiad nas goni, to wtedy może być mały problem. Dodatkowo, co zapomniałem powiedzieć, mamy jeszcze... Jeżeli nas sąsiad złapie, to nie przegrywamy od razu całej misji, tylko mamy do... Tak jakby do stracenia trzy życia. Tak jak tutaj widzicie, mamy trzy życia. Jeżeli sąsiad nas złapie, obije nas i wyrzuci na drugi koniec mapy i możemy dalej działać. Więc nie przegrywamy od razu. No oczywiście, jeżeli stracimy te wszystkie trzy życia, to wtedy przegrywamy. Ale póki co nie jest tak źle. Dobra, ja się trochę zagadałem. Co tu będziemy potrzebować? Piłę mamy, to mamy, to mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Statuetka się nie liczy. Raz, dwa, trzy, pięć. Mamy cztery. A, tu są jeszcze, dobra. E, tam nie zdążymy, więc musimy tutaj robić. Myślę, że nikt do pokoju mi nie wparuje, e, bo nagrywam to w dzień, a nie tak jak zwykle w nocy. E, myślałem, że o sąsiedzi to w sumie szybko nagram sobie e, i będę mieć już e, z głowy tak jakby. I dzisiaj jeszcze w ten sam dzień, kiedy to widzicie, w ten sam dzień już to... E, w ten sam dzień nagrywałem, kiedy to wrzuciłem, o tak. E, bo jak nagrywam w dzień, to renderuje mi się dość szybko i w nocy to wysyłam. A tak to mm, nagrywam wieczorem, renderuję przez noc i dopiero na następny dzień to wysyłam.
Trochę takie zagmatwane, no ale niestety. <laughs> A jeszcze tu coś jest. Dobra. Zapomniałem o tym. Nasz sąsiad teraz musi się trochę zrelaksować. No i tutaj chyba nie ma trybu skradania. Nie ma. Tutaj jeżeli sąsiad śpi albo odpoczywa, e, możemy bezproblemowo chodzić po, koło niego i nie obudzi się. Spróbuję to tak przeciągnąć do góry, żebyście zobaczyli. Oczywiście tutaj pada. Cyk, mamy dubla. Pięknie. No i tutaj jeszcze zdajemy płetwę rekina. No i to byłoby na tyle. Tak pokrótce w sumie opowiedziałem, co się zmieniło w dwójeczce, a co zostało z jedynki. To została oczywiście nasza piękna grafika i nas, nasz piękny sąsiad. Trochę źle to zrobiłem, bo teraz nie wiem, czy zdobędziemy statuetkę. Jeżeli nie zdobędziemy, to po prostu trzeba to podmienić, że zamiast, zamiast tutaj, zamiast najpierw tu, najpierw tutaj musi być. To jest taka, wiecie, nie powinno w sumie się to różnić. O, zobaczymy. Ja przynajmniej bym nie chciał dostać w nos grabi. Jest, pięknie. Mamy statuetkę. Jak wiecie, można to było zrobić tak i tak, ale tutaj nie jestem pewien, czy byśmy zdążyli, bo sąsiad dość krótko odpoczywa. No dobra, myślę, że wam się odcinek podobał. Subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się. Cześć!